Witam bardzo serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku serii Fajowe Dziesiątki. Już teraz jestem na etapie omawiania moich niszczycieli czołgów 10 tieru. Ostatnio zakończyłem niemieckie niszczyciele czołgów, teraz czas na brytyjskie. W dzisiejszym odcinku opowiem i zagram. Oczywiście dużo nie opowiem, bo dopiero dwie bitwy rozegrałem na tym jeżdżącym kontenerze, czyli FV4005 Stage 2. Jeżeli chodzi w ogóle o tą drogę dojścia do tego czołgu, była to bardzo ciekawa droga, głównie spowodowana Charioterem. Mam go cały czas w garażu i będę go miał do końca mojej gry, ponieważ jest to naprawdę świetny, moim zdaniem najlepsza zabawka na ósmym tierze, czyli Charioter. Conway również fajny, ale no już nie taka fajna zabawa jak na Charioterze. No i przyszedł czas na FV4005 Stage 2. W ogóle mam w tej chwili tych dziesiątych tierów 33 bodajże, ale już za niedługo następne trzy dziesiątki. Tak tylko jeszcze przed bitwą omówię, który na początku, czyli prawdopodobnie już za kilka tygodni, bo mam 123 tysiące już nazbierane doświadczenia. W zasadzie nawet suma 206, a nie, jeszcze trochę brakuje, bo 271, czyli myślę, że 2-3 tygodnie i T92 będzie w moim garażu. I następna dziesiątka przypuszczalnie to będzie francuska, ponieważ na AMX-ie 1390, który będzie dążył do 9 AMX-a 30 i do AMX-a 30 na 10 tierze, już mam nazbierane doświadczenie, czyli jak wejdzie patch 9.7, od razu w tym samym dniu zakupuję 9 med, no i szybciutko do dziesiątki. No i myślę, że na końcu to chyba będzie brytyjski Conqueror, bo w tej chwili mam dopiero 7. tier Crusadera SP i XP do FV-a. No zobaczymy, no może wspomogę się jakimś wolnym doświadczeniem. No i to będzie 33, 34, 35, 36 moja dziesiątka. Ok, wracamy do garażu, bo dzisiaj rozegram swój trzeci mecz tym właśnie czołgiem brytyjskim. Tak naprawdę działo ma podobne do czołgu FV215B, którego już mam od dawna.
Więc na początku może sprawdźmy, porównajmy te działa. Jest to działo 182,9 mm, ta sama szybkoszczelność, te same penetracje na goldzie oraz na przeciwpancernych pociskach oraz na odłamkowo burzących, tylko różni się tutaj celność. W tym czołgu FV4005 mamy 0,38 na 100 metrów, a czas celowania 3 sekundy. Sprawdźmy, jak to wygląda tutaj. No widać, celność jest 0,4 i czas celowania 3,4, czyli tylko tym różni się to działo. Czyli można powiedzieć, działo w zasadzie takie samo, ale delikatnie celniejsze i szybciej skupiające na F-fale 4005. Następna sprawa. Spójrzmy na prędkość maksymalną i masę. Tutaj mamy prędkość 35 na godzinę, a jeżeli chodzi o drugiego niszczyciela czołgów brytyjskiego na 10. tierze, jest to prawie tak samo, tylko o niecały kilometr mniej, bo 34,3 na godzinę. Do tyłu 12 km tak samo. Waga. Tutaj ten czołg, jak widać, waży 51,5 tony, a ten 60,6, czyli około 9 ton jest lżejszy ten czołg, a silnik 650 koni, a tutaj mamy 800. Czyli w zasadzie mobilność wychodzi podobna, no bo jednak moc silnika jest o 150 koni większa na F-fale 215B. Ok, to teraz pancerz. I tutaj niestety jest to trochę śmieszne, bo spójrzcie na ten kontener na kadłubie. On jest ogromny. No tutaj nie trafić w ten kontener to jest, to nie wiem, kto by mógł to nie trafić. A zobaczcie sobie, tutaj pancerz, gdziekolwiek nie popatrzymy, tutaj czerwony, najtwardszy pancerz z przodu, no to jest około 150, 100, 100, a ta wieża to ma 14 pancerza po bokach, z tyłu, z przodu, czyli naprawdę ten czołg jest duży i mięciutki. I jeszcze Wam powiem, że w tych dwóch meczach, które rozegrałem na tym czołgu, to non-stop siadał mi magazyn amunicji. Czyli muszę dokładniej się jeszcze dowiedzieć o tym czołgu, o co chodzi, żeby uniknąć właśnie tych zdarzeń. Zapewne należy tym czołgiem grać bardzo ostrożnie. Ja zamontowałem moduły ładowanie, wentylację oraz ulepszony system naprowadzania. Dobra, to co? To ja myślę, że jeszcze zobaczymy, co o tym czołgu pisze Wargaming. Projekt tego niszczyciela czołgów rozpoczęto na początku lat 50. na bazie czołgu Centurion MK3.
Pojazd początkowo wyposażono w zmechanizowany podajnik amunicji, który jednak nie mieścił się w wieży i został później usunięty. Wyprodukowano jeden prototyp i podano go testom, ale projekt nigdy nie wszedł do masowej produkcji. Słuchajcie, zmechanizowany podajnik amunicji, który nie mieścił się w tej wieży, przecież tu się dom zmieści w tej wieży. Szkoda, że nie zrobili jednak wersji z tym podajnikiem. No to by było coś. Czujecie? Trzy takie strzały na przykład co 5 sekund. Oh my god. To by było naprawdę... Nawet przeładowanie później 40-50 sekund. Ale myślę, że wtedy ten czołg różniłby się o wiele i byłby naprawdę ciekawostką. A w tej chwili na razie przynajmniej uważam ten czołg za lekkie nieporozumienie. Ale no zobaczymy. Przejadę bitewkę i zobaczymy, jak mi pójdzie. No mogłem go, momencik, zróbmy jeszcze tak, że pomaluję go troszeczkę, zasłużył na odcinek, przynajmniej na letnie mapki. Dam mu takie jakieś fajne camo, czekajcie. Ten albo ten. O, taki zielonkawy jest fajny. Jak zielony kosz na śmieci. Ok. Kosz na śmieci do bitwy. No, to trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że wylosuję mi jakąś mapkę, gdzie mógłbym zagrać trochę ostrożnie. Oczywiście ten czołg totalnie nie nadaje się do jakiejkolwiek pierwszej linii w grze, ponieważ 43% szans na zwycięstwo. Ponieważ tak naprawdę, jeżeli zostaniemy zauważeni, no to nasza wieża łyka wszystko. Tutaj nie ma tak strasznie dużo tego HP, więc jeszcze rozwalą nam ten magazyn amunicji. Ja teraz na tej linii Zygfryda pojadę bezpiecznie, nie ma artylerii. Spokojnie, bezpiecznie. Na razie założyłem sobie 8 pocisków przeciwpancernych oraz 4 goldowe odłamkowo burzące z penetracją 230, znane w Godzilli. Ale na początku może normalne pociski przeciwpancerne, które mają 310 penetracji. No to podjedziemy pod miasto. Nie będę tam za bardzo się pchał. Mobilność. No taka se. Patrzcie się, tylko taki obrót wieży, czyli to jest w okolicach 60 stopni w lewo, 60 stopni w prawo, czyli nic takiego specjalnego. No, czas skupienia i celność jest lepsza.
Ja tu najpierw zobaczę, może coś tu wyjedzie. O. Please, please, please. Nie pokazuj się wrogom. Ktoś mnie już wyświetlił. Trzeba uważnie, uważnie. Może gdzieś przy mausiku pojeżdżę. M103. E75. Nie zdążyłem. Tam mamy kilka czołgów. IS-3 nie jest głupi. Już przegrywamy 2-0. No ja nie trafiłem i AMX też nie trafił. No o dziwo AMX mnie nie spenetrował. No, dosyć wysoko jest to działo, co w niektórych sytuacjach może być pomocne. Na przykład tutaj jak ktoś mi wyjedzie, to go klepnę od razu. No M103 nie chce wyjeżdżać. No jak na razie nic w tej bitwie nie zrobiłem. Ja po prostu boję się tym czołgiem wyjechać na pierwszą linię. No, ale ten strzał był nawet, nawet.
Sorki, że tak się zatrzymałem E100, ale chciałem klepnąć tego E75.
Let's roll. The loader's bought it. We can't reload as fast.
No właśnie, to mi chodziło. O to mi chodziło, że niszczą, niszczą. Strzał i od razu ładowniczy jest unieszkodliwiony.
Our fuel tanks hit. Target acquired. Track hit. Penetration.
No niestety tak to wyglądało. 3 strzały oddałem i 3,5 tysiąca obrażeń. Oczywiście zagrałem niezbyt dobrze, ale sami zauważcie, że moja drużyna zagrała chyba jeszcze gorzej niż ja. Kwestia jest taka, że ja jeszcze się boję tym czołgiem jeździć. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was już tym czołgiem jeździł więcej, to może mi poradzić. Ja na razie gram bardzo ostrożnie tym czołgiem. Przegraliśmy w ciągu 5 minut 3 do 15. Ja oddałem 3 strzały z pepeków, zadając prawie 3,5 tysiąca obrażeń. Oczywiście, gdybym był pewny strzału dobrego z odłamkowo burzącego goldowego pocisku, to bym go wykorzystał. A więc, jak widzicie, zrobiłem najwięcej obrażeń. Reszta drużyny w zasadzie tutaj straszne. Esetka, no może dobrze, bo aż 0 obrażeń. T54 oraz AMX też świetnie. A tak, no to no niestety kiepsko. W drużynie przeciwnej zdecydowanie wyglądało to lepiej. Zarobek na plusie, mimo zniszczonego czołgu, ale dlatego, że użyłem pocisków przeciwpancernych, a nie odłamkowo burzących. To w zasadzie tyle, słuchajcie, no źle mi się na razie gra tym czołgiem, ale myślę, że jak znajdę jakąś fajną powtórkę właśnie gry tym czołgiem, na pewno ją pokażę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejszego streama z okrętów oraz czołgów. Trzymajcie się.